Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. I tym razem nawiążemy do pewnego tematu, o którym już mówiłem na tym kanale, a mianowicie o wyborach ważnych, ważnych i ważniejszych oraz tych nieważnych. Wiemy, jak to jest z wyborami parlamentarnymi w systemach republikańskich, a zwłaszcza tymi zaprawionych parlamentaryzmem. Niewiele one zmieniają. Nawet jest skrajna opinia wyrażona przez byłego lewackiego burmistrza Londynu, niedawnego Kena Livingstona, że gdyby wybory miały coś zmienić, to już by ich zakazano. Tak do końca też nie jest, chociaż jest sporo prawdy w tym gorzkim stwierdzeniu, gdyż jak mówiłem, jedyne co jest celem rządu, to jest utrzymanie się przy władzy. Jeśli świadoma społeczność stwarza możliwość dla rządu, że się przy tej władzy nie utrzyma, jeśli nie zrobi tego, tego i tego, to wtedy ta społeczność kontroluje ten rząd oraz przez strach przed utratą władzy wymusza na nim postępowanie zgodne z własnym interesem. Więc wiemy, że te wybory parlamentarne i tak dalej nie są najważniejsze. Najważniejsze są, jak już mówiłem, nasze wybory. Jak będziemy sami postępować, bronić się przed lewacką propagandą i chować nasze potomstwo, jeśli je mamy, i kultywować nasze tradycje. Ale pośród tych wyborów parlamentarnych i tak dalej są wybory, które są jednak istotne, ponieważ można zawsze je użyć jako tarczy, którą się zasłonimy, że taka jest wola ludu. I wtedy obłudni politycy, którzy boją się utraty władzy oraz stojący za nimi e, ludzie e, z korporacji, zwłaszcza menedżerowie i ich właściciele, ale zwłaszcza menedżerowie, którzy chcą tylko maksymalizować zysk, będą mieli do pewnego stopnia związane ręce. Tym, co ma większe znaczenie, e, jeśli chodzi o wybory polityczne niż te normalne parlamentarne, jest referendum. No i w najbliższym czasie, to nieważne kto to zaproponował, ważne, że zaproponowano, ma się odbyć referendum w sprawie przyjmowania tak zwanych imigrantów. Oczywiście wielu powie, ja po części też trochę zupa się rozlała, bo yy, i mleko też, gdy żeśmy przyjęli, i to w sposób bardzo głupi, sporo nachodźców ze wschodu. Niemniej jednak takie referendum dalej jest istotne i trzeba wziąć w nim udział i zagłosować odpowiednio za własnym interesem, czyli wiadomo, jaki to jest głos, że nie akceptuje się przyjmowania dalszego nielegalusów, zwłaszcza, i yy, należy dać temu wyraz, ponieważ wtedy będziemy mogli zawsze naciskać naszych, w cudzysłowie, umiłowanych rządzących, że taka przecież jest wyrażona wola ludu, więc chłopaki, kombinujcie, ale rozwiązanie, jakie proponujecie, musi być takie to, a takie, zgodne z naszym interesem. Dlatego referenda, jeśli się pojawiają, a pojawiają się one niezmiernie rzadko, nie, nie należy olewać, trzeba brać w nich, w nich udział i zanim się w nich zagłosuje, odpowiednio przemyśleć, co jest zgodne z naszym grupowym, narodowym interesem. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.